Witam w kolejnym odcinku, a dziś, jak widać, zaprezentuję Wam moca. Kolejnego moca, jednakże sam moc będzie należał do innej serii, ale bowiem, jak wiecie, w poprzednim odcinku poprosiłem Was o to, żebyście dali swoje propozycje co do kolejnych moców, a raczej jej tematyki. No i jako pierwszy napisał komentarz Klockowy Kasper z propozycją e, zbudowania moca z serialu Dom z Papieru. Podjąłem się tego wyzwania i oto właśnie będziecie widzieć moje efekty pracy. Zapraszam do oglądania. Jak widać, sam moc mieści się na płytce trzydzieści dwa na szesnaście study. Jak widać, całość jest otwarta. Generalnie miałem sobie nadrobić ten serial, by wiedzieć w pełni wszystko, o co chodzi w nim, w samym serialu. Jednakże pomimo wszystko, po pierwszym odcinku obejrzanym stwierdziłem, że to nie jest dla mnie po prostu mm, tyle. Nie uważam tego za zły serial, ale po prostu mi jakoś nie przypadł do gustu. Ale tak czy inaczej, jak widać, stworzyłem moca. No i jest to moc e, pewnej walki, mm, gdzie ta jedna z tych osób tutaj ginie. W każdym razie, jak widać, mm, są tutaj dwie postacie w tych czerwonych właśnie strojach oraz trzech antyterrorystów. Ale zacznijmy może właśnie od strony antyterrorystów. Sam hall, ten krótszy, właśnie gdzie się znajdują antyterroryści, został delikatnie urozmaicony w sposób taki, że na podłodze są pojedyncze study, a na ścianach pojedyncze cegiełki lub też odpowiednio złączone klocki, które mają symbolizować właśnie też takie ala cegiełki. Yy, O ile właśnie na tamtych ujęciach, gdzie właśnie widziałem samą walkę, nie było widać właśnie żadnych urozmaiceń, to postanowiłem je tutaj dodać, by całość no, wyglądała trochę lepiej, bardziej była urozmaicona. Jak widać na grze, na jednej ze ścian jest yy, sporo dziur. Są to dziury po pociskach od karabinu maszynowego. Natomiast tu, jak widać, jeszcze jest kilka takich efektów, które zawarłem i myślę, że fajnie wyglądają. Te małe płomienie, one symbolizują dopiero co trafiony jakby pocisk. Natomiast na drugiej ścianie, jak widać, jest tutaj takie wejście. No i to jest o tyle ciekawe, że postanowiłem, że jako, że to i tak jest taki dosyć no prosty moc, no bo jakby są praktycznie same ściany, na której jest praktycznie zerowa y, ilość detali, prawie że do wzorowania, to właśnie postanowiłem, że całość będę próbował jakoś urozmaicić jakimiś innymi technikami. No i właśnie tu się takie coś wykłada, taką część, gdzie dzięki czemu właśnie góra też jest dzięki temu płaska, bezstudowa, ani bez tych takich dziur, jakby inaczej to budował. Natomiast same tutaj ramy po bokach też są oczywiście całkowicie płaskie i, przy, i idealnie całość się łączy z podłożem, a także właśnie z górą. No dobrze, ale jeszcze zostały nam oczywiście postacie. No w tym krótszym komentarzu, jak widać, są trzy postacie. Zacznijmy od pierwszej. Pierwszy to jest taki antyterrorysta bez żadnego hełmu. W tamtym ujęciu takowy występował. Jak widać, trzyma on M P pięć, ma czarne włosy właśnie, lekko wkurzoną minkę. Nadruki na ciałku to są oczywiście nadruki z policjantów z tej starszej jeszcze serii, starszej wersji Lego City Policjanci oraz ma taki czarny pas z Battle Packa Inferno Squad z Lego Star Wars. Natomiast jak widać dzierży M P pięć i ona jest z Brick Arms, z takiej oto właśnie firmy. Kolejna minifigurka jest to antyterrorysta właśnie stojący obok tego pierwszego. Przed chwilą go prezentowałem. Jak widać on się trochę różni. Posiada tutaj, jak widać, kamizelkę z Lego. Główka, jak widać, ma nadruki z takim właśnie pasem jakby przypinającym do kasku. Ta główka pochodzi z Battle Packu z Lego Star Wars z Rebeliantami, jeden ze starszych Battle Packów. Natomiast jak widać hełm jest z Brick Kitu, dokładnie tak, czarny, co prawda jest on amerykański z czasów drugiej wojny światowej, natomiast taki mi się trafił, no i innego po prostu nie miałem. Natomiast ostatnią tutaj minifigurką jest kolejny antyterrorysta, tym razem jak widać znowu w kamizelce, natomiast ma kask taki z szybką, który też jak widać dzierży tarczę. Tarczę, tarczę antyterrorysty, która jak widać jest zbudowana z dwóch części. Jeden to oczywiście, jedna część to oczywiście jest plate czarny dwa na cztery. Natomiast drugą częścią to jest ta nowa część z minifigurek z Lego D C. Właśnie z tej serii minifigurki z D C. Postanowiłem użyć ten klocek, bo był dla mnie ciekawy. Wiem, że może by lepiej to wyglądało inne klocki, natomiast postanowiłem pomimo wszystko umieścić właśnie ten klocek. Jego uzbrojenie to jest M cztery A jeden, jak wcześniej można było zobaczyć. Przechodzimy jednakże do tego dłuższego korytarza. W dłuższym korytarzu, jak widać, możemy zobaczyć dwa wejścia. Po prawej jakby stronie jakby wchodziły minifigurki. Jak widać, tak samo właśnie są te jakby ramy zrobione, też żeby z każdej strony były płaskie, bezstudowe. Na ścianie jest taki pasek tanowy, który też tam występował w danym ujęciu, tak samo jak na drugiej stronie ściany. A także jak widać klamki są zrobione ze sztabek z żelaza czy srebra, nie wiem jak to Lego bierze pod uwagę w swoich zestawach. Myślałem, że właśnie ten klocek będzie nawet fajnie wyglądał jako taka właśnie klamka w trochę w innym, inaczej wyglądająca. No dobrze, no i kolejną tutaj rzeczą w tym korytarzu stanowisko, jak widać tutaj dwóch postaci, które się tutaj bronią. Pierwsza minifigurka, jak widać, jest to taka kobieta przerażona w stroju czerwonym z Lego Ninjago ma, przynajmniej tors. Powód był bardzo prosty. Chciałem zrobić jakieś bluzę, dać mu, bo oni rzeczywiście nosili czerwone bluzy. Ale niestety nie miałem takich nadruków przypominających do tego, więc byłem zmuszony właśnie dać takie torsa. I tyle. Natomiast dobrze, sama figurka właśnie i sama postać tamta miała czarne, długie włosy, co odwzorowałem za pomocą takiej fryzurki oraz przerażoną minę. Niestety płak takiej zapłakanej nie miałem, a tam ta właśnie postać tam płakała. Drugą natomiast postacią jest główna, jedna z głównych postaci w tym serialu, która ma również, jak widać, nadruki właśnie z Lego Ninjago na sobie. Natomiast ma trochę inne niż od poprzedniej, bo nie miałem dwóch jednakowych.
E, oraz mm, sama główka jest to taka lekko wkurzona, mm, główka właśnie e, plus taka fryzura lekko rozczochrana, jak w tym właśnie też ujęciu. Natomiast na samym, w tym samym miejscu ich, mm, gdzie właśnie się zabarykadowali, można powiedzieć, są worki. No tam były worki, ale w tamtym ujęciach było bardzo ciężko stwierdzić, czy to były worki z e, piaskiem, czy też z czymś innym. E, stwierdziłem, że pomimo wszystko wezmę właśnie jako piasek, takie, jako takie podstawowe. No i widać są tutaj też pojedyncze jakieś takie jakby właśnie fragmenty lub też pojedyncze właśnie worki, które spadły. E, dzięki czemu to myślę ładnie wygląda. Natomiast sama postać tutaj właśnie tego mm, pana trzyma e, taki oto, taką oto broń. Jest to bodajże M czterdzieści lub też M trzydzieści dziewięć. Natomiast na końcu, jak widać, zamontowałem taki oto efekt z kryształu złotego, a raczej pomarańczowego oraz jednego groszka, e, jako efekt właśnie wystrzału z tego karabinu. Myślę, że nawet to fajnie oddaje. Sama postać jednakże tutaj właśnie tego mm, gościa tutaj, jak widać, klęczy w charakterystyczny sposób. No a druga postać, jak widać, właśnie tak jakby mm, siedzi jakby taka skulona. No dobrze, no i tutaj jeszcze ostatnia rzecz, jakie mogę wam opowiedzieć o tym mocu, o tu jest właśnie skrzynka. Więc stwierdziłem, że pomimo wszystko takie coś umieszczę, by dzięki temu trochę urozmaicić tutaj tą ścianę, którą, kawałek ściany, który jest pusty. No i to można by pomyśleć, że jest wszystko, natomiast zrobiłem coś ważnego. Jeszcze jedną zrobiłem opcję. Jako że tutaj całość jest mocno zamknięta, to postanowiłem, że zrobię jedną, jak widać, taką rzecz, czyli cały ten duży kloc ściany da się wyjmować, dzięki czemu całość na ujęcie mamy bardzo dobry właśnie wzgląd na samo dobre, na samo ujęcie. Co myślę, że jak najbardziej jest, idzie na plus, bo dzięki temu bardziej możemy właśnie obejrzeć całą tutaj sobie walkę, ujęcie wygodniej i tyle. Dobrze, tyle w tym odcinku. Jak widać właśnie pierwszy moc z w pierwszej właśnie odcinku tej serii. Jak najbardziej dawajcie swoje komentarze, co sądzicie o tym mocu. Tym bardziej oczywiście Klockowy Kasper, który też chciałby, żebym ten moc zrobił. I tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie. No i cześć.